Cześć, cześć, tarot auryczny i aura miesiąca sierpnia 2019 dla wodników. Zobaczmy, co chce Wam przekazać Orakel. We wrześniu prawdopodobnie będą nowe odsłony czytań. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Bardzo Wam dziękuję za subskrypcję, za miłe komentarze. To oczywiście kieruję do wszystkich grup. I fajnie, że jesteście, fajnie, że tworzymy pozytywną aurę. Nie chcę się odsłonić, to zostawmy zasłoniętą. Poprosimy energię sierpnia 2019 dla wodników. Wodnik. Co jest dla Was pierwszą kartą? Przygoda, przygoda. No słuchajcie, wodniki to chyba albo gdzieś wyjeżdżają, albo skądś wracają. Dlatego, że energia u Was jest mocno jeszcze taka zawieszona. Energia błękitna, energia nieba, energia przygody i podróży. To, co widzę dla Was, wodniki, to to, że dostałyście jakąś inspirację. Dostałyście nową możliwość, nową znajomość, nowe kontakty, nowe możliwości, które przywołują Wasze wspomnienia i tak naprawdę odnosicie się dzisiaj do rozmyślań, czy dobrą drogą podążacie, czy jesteście osadzeni, aby na pewno na właściwym gruncie. Staracie się szukać możliwości i rozwiązań. Przypominacie sobie swoje plany, swoje założenia. Odnosicie się retrospektywnie do tego, co było, patrząc równocześnie z wielką dozą nadziei w przyszłość. Pomimo że dzisiaj ta droga wydaje Wam się taka trochę koślawa i nie do końca czujecie się stabilnie, jeżeli chodzi o okiełznanie problemu, który Was nurtuje. To może być praca, to może być dom. Doprecyzujemy to oczywiście, w jakim aspekcie. Ja myślę, że chodzi raczej o sprawy przyziemne, o to, że nie czujecie się do końca stabilnie w tym, w czym tkwicie. Nie czujecie się stabilnie, jeżeli chodzi o to, że wasze marzenia nie do końca pokrywają się z rzeczywistością, z realiami, z możliwościami, nawet i choćby zarobkowania to może być ten aspekt. Nie mówimy tu o tym, że niesprawdzone są wasze pomysły, ale w niektórych przypadkach pewne pomysły już zostały zrealizowane za późno bądź Te, które nie zostały zrealizowane, jest już za późno na nie. To jest na pewno przekaz do niektórych z Was. Wy próbujecie mocno zakotwiczyć się w obecnej rzeczywistości z tym, co posiadacie, z tym, jacy Wy jesteście. Jesteście trochę w tym sami. Pomimo że są wśród Was przyjaciele i są ludzie, którzy chętnie chcą Wam pomóc i na dobrą sprawę bardzo Wam towarzyszą, to jednak w planach i zamiarach, założeniach, w formie spełnienia siebie jesteście trochę sami. Gdzieś zmierzacie, gdzieś patrzycie, gdzieś chcecie coś zmienić. Macie potrzebę zmiany, macie potrzebę dobrnięcia do takiego momentu, w którym to, co robicie, nie będzie tylko zabawą. Macie potrzebę poczucia, już nawet nie, że stabilizacji, wy macie potrzebę poczucia bycia serio. Z tym, jak was traktują, z tym, w jaki sposób wy patrzycie na siebie i przede wszystkim z tym, co robicie, na ile to jest stabilne, na ile to jest pewne. I to, co robicie, jest pewne. Może nie do końca jest stabilne, bo faktycznie zabrnęliście gdzieś w jakiś taki moment, w taką jakąś przestrzeń, która jest może niszowa i nie do końca jest dla was intratna, a być może nie potraficie z poziomu waszej pozycji, w której obecnie jesteście, spojrzeć na to z większym dystansem i macie poczucie, że utknęliście, macie poczucie, że nie możecie ruszyć dalej. Jest coś, co was ogranicza. Niewątpliwie do wielu z was kierowana jest energia przemyśleń, energia patrzenia na możliwości swoje i na przede wszystkim realizację realnych planów. W sierpniu będziecie dużo dywagować, dużo rozmyślać nad faktem powzięcia pewnych kroków, które sprawią, że to, co robicie, będzie miało sens i będzie miało przede wszystkim takie realne odbicie w codzienności. Mówiąc najprościej, przyniesie zyski. Mówię o tym, gdyż wyczuwam wśród Was pewną grupę osób, do których ten przekaz może być bardziej odniesiony, że nie czujecie komfortu związanego z zarobkowaniem, że nie czujecie się pewnie, stabilnie na rynku, w swojej profesji, w swoich możliwościach, które nie są złe, które nie są źle dobrane, które nie warto z nich rezygnować. Jednak być może źle została ukierunkowana energia. To nie jest być może ten target. Może potrzebujecie kogoś do współpracy. Może sierpień będzie takim momentem, gdzie znajdziecie w sobie również potrzebę szukania dodatkowych dodatkowego wsparcia, jeżeli chodzi o prowadzenie własnych biznesów. A dla tych, którym nie biznesy w głowie, a potrzeba osadzenia, urzeczywistnienia, okiełznania emocji drugiej osoby i uczuć, będziecie mieli taką szansę, będziecie mieli taką możliwość i wszystko <laughs> zależy od waszej determinacji, od tego, na ile wy również chcecie i jesteście gotowi. Coś do was będzie się dobijało. Jakaś pomocna dłoń, jakaś serdeczna, uśmiechnięta buzia. Ale wszystko tak naprawdę jest utkwione w waszej gotowości. Waszej gotowości i waszej mobilizacji. Widzę wśród was osoby, które zabrnęły ze swoimi inwestycjami gdzieś za daleko również i czekacie na pozytywne rozwiązania. Są tutaj przekazy trochę pogubienia, są tutaj przekazy trochę zastanawiania się nad dalszą formą działalności, nad dalszą formą aktywności, nad dalszymi krokami. Niektórzy z Was kurczowo trzymają się tego jednego założenia, które sobie zaplanowali gdzieś w przeszłości, gdzieś sobie uświadomili, że to jest właśnie ich kierunek. Ale zwróćcie uwagę, to jest taka rada, jeżeli nie wszystko idzie tak, jak powinno, jeżeli nie wszystko od dłuższego czasu jest osadzone w takiej płaszczyźnie, w jakiej powinno być osadzone, tylko ciągle jest gdzieś z boku, ciągle jest nad albo ciągle jest pod, to czas to zmienić. Sierpień jest takim momentem jeszcze chwilowej pauzy i bardziej w strefie planowania jesteście w sierpniu osadzeni. Ale to wszystko zmierza ku temu, aby po wakacjach ruszyć i wziąć sprawy we własne ręce. Zobaczmy, co będzie chciał Wam powiedzieć tarot odnośnie tych energii. Energia sierpnia 2019 dla wodników. Oczywiście przekaz ogólny możecie znaleźć w osobnym filmie, tak żeby się jeszcze zorientować dodatkowo, jaka energia przyświeca Wam. Poprosimy energię, aurę sierpnia dla wodników. Energia sierpnia 2019 dla wodników. Spód karty.
To magik. I zobaczmy, co tutaj mamy ukryte. A więc w sierpniu dużo przemyśleń. Trochę będziecie mimo wszystko trzymali się kurczowo tego, co było we was, co było w was planowane. Nie będziecie chcieli odpuścić. Mam wrażenie, że potrzebny w tym wszystkim jest umiar. Szykuje się przed wami coś nowego, energia nowego, energia nowych pomysłów, energia również szkolenia, przechodzenia w tryb zdobywania nowych informacji, w pewien tryb bardziej aktywny wam się szykuje. Jakby na tym etapie sierpnia wy jesteście trochę wycofani, jesteście troszeczkę jeszcze nie do końca zdecydowani. To jest jedna sprawa. Szukacie pewnych rozwiązań, szukacie pewnej równowagi, zasięgacie informacji, ale również bardzo krytycznie, chociaż nie chcecie tego widzieć, podchodzicie do spraw, które już wam zaczynają przeszkadzać, już są dla was uciążliwe. Zwróćcie uwagę na to, że pieniądz musi być w przepływie, aby mógł na siebie zarabiać. To nie jest zachęta do tego, abyście byli bardziej rozrzutni, ale to też nie jest zachęta do tego, abyście byli za mocno skupieni na sferze materialnej. Zwróćcie się ku wewnętrznej równowadze, ku temu, co jest waszym balansem, co sprawia, że jesteście stabilni, ale przede wszystkim szczęśliwi, co wam niesie radość. W sierpniu będziecie troszeczkę bardziej narzucający sobie pewne zasady. Może trochę też będziecie próbowali, ale będziecie się hamować z narzucaniem również innym pewnych zasad. Nie? Nie możecie naciskać na pewne rzeczy, które siłą naturalnych przepływów albo stoją chwilowo w miejscu, albo się nie ruszają, albo wymagają konkretnych, dodatkowych kroków i być może zmiany pewnych proporcji. Nie zmieniajcie siebie tylko dlatego, że pewne rzeczy nie idą tak, jakbyście chcieli. I nie róbcie czegoś na siłę. Zdrowy rozsądek. Tak i w planowaniu zmian, i w rezygnacji z doczesnych założeń. Tu nie ma mowy o pewnych niedociągnięciach, ale może być tak, że pewne rzeczy będą się opóźniać. Może być tak, że pewne rzeczy będą przyblokowane. I to również jest pewien etap, do którego musiałyście, drogie wodniki, dobrnąć. W sierpniu będziecie myśleć, czy to jest ta droga, czy to są te możliwości, czy można jeszcze bardziej, czy można inaczej, czy można przekierować, czy można coś zmienić, czy można coś odjąć.
A może w ogóle zrezygnować z pewnych rozwiązań, które nas tylko i wyłącznie uziemiają. Tak mi przyszło na myśl, że ci, którzy prowadzą sklepy stacjonarne, nagle zmienią ideę na założenie sklepów internetowych. Nie wiem, taka myśl mi przeszła przez głowę. Co tarot będzie chciał nam dopowiedzieć względem tego układu? Prosimy o doprecyzowanie energii tych kart. To jest zapewnienie, że posiadacie wiedzę i jesteście w pozycji eksperta. Tak? Ze swojej wiedzy możecie być dumni. Pamiętacie, jak łączyć talent i umiejętności. Natomiast jest to pewne przesłanie, abyście skupiły swoją uwagę, drogie wodniki, na detalach. I być może w tych detalach, w tych szczegółach tkwi problem, że jakiś mechanizm nie działa do końca poprawnie. Jakiś szczegół, a jak wiemy, diabeł tkwi w szczegółach, wymaga pewnej korekty, wymaga pewnej może uwagi, pewnego skoncentrowania się na tym, w czym tak naprawdę leży problem. Dla niektórych z Was będzie sierpień już okresem wytężonej pracy, dlatego że to planowanie działań, planowanie strategii, organizowanie i wcielanie nowych koncepcji w życie zacznie się dla Was już w sierpniu. To jest dla Was karta, która mówi o rozwoju osobistym. To jest karta, która mówi dla Was o awansie, ale również o tym, że być może powinniście uczestniczyć bardziej w życiu jeszcze społecznym i tym, które przynosi Wam inspirację i nowe możliwości co do nauczenia się, co do szkoleń, co do wdrażania nowych technik, nowych sposobów. A to wszystko celem tej logistyki, która w jakiś sposób może Was zawiodła, a może się nie sprawdza. Macie szansę, wodniki, wybicia się, niektóre z Was, pokazania swoich talentów i zdobycia uznania u innych osób. Dla niektórych to jest również nawiązanie fajnej współpracy z nowymi osobami. To być może jest ten Wasz prezent, to jest być może ten kontakt, ta znajomość, ta pomocna dłoń, która idzie do Was, ale Wy musicie oczywiście też wyjść jej naprzeciw. Robicie pewien upgrade swoich systemów. Dążycie do tego, aby to, co zamierzone, stało się realne, a to, co już jest realne, ale nie przynosi profitów, wpłynęło na szersze wody Dzięki właśnie zdobywaniu nowych gałęzi kontaktów, nowych możliwości znalezienia źródeł i łączników. Zobaczmy, co karty Lenormand będą chciały nam powiedzieć. Jaka energia sierpnia dla wodników? Ale pojawiła się również miłość. Mam nadzieję, że ci, którzy usłyszeli o tym, że nie ma nic o miłości, wytrwali mimo wszystko. Rozkwit. A więc w sprawach miłosnych, słuchajcie, po raz kolejny pojawia się kotwica, a więc zaangażowanie, długotrwała relacja i stabilizacja. Słuchajcie, dla tych, którzy miłośnie patrzą na ten rozkład, to związek poprzednich wcieleń, to więzi karmiczne. Dla niektórych również sukces w pracy i osiągnięcie właśnie tych celów, o których marzą. Dla niektórych to znalezienie klucza i możliwości. Dlatego życzę Wam, słuchajcie, w sierpniu, abyście Waszymi myślami, planami spójnie i zgodnie z Waszą wewnętrzną potrzebą odnaleźli przystań i odnaleźli sposoby i metody oraz fajnych ludzi na swojej drodze, którzy umożliwią Wam płynność i dadzą wiatr w skrzydła. Pozytywnej aury, wodniki. Do zobaczenia, do usłyszenia, hej!